Witam, z tej strony Antek. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak przycinam drzewka czereśni u siebie w sadzie. W zasadzie wszystkie młode drzewa już prowadzę tą metodą. Jest to metoda na wrzeciono. Drzewko przypomina trójkąt, tak jak tu pokazane na rysunku. Mamy jeden główny przewodnik i od niego odchodzą boczne pędy i tu staramy się, aby te pędy właśnie odchodziły pod jak największym kątem, najlepiej dziewięćdziesiąt stopni. Wówczas całe te gałęzie bardzo ładnie zawiązują pączki kwiatowe. Czereśni bardzo ważne jest również to, żeby do każdej partii korony docierały promienie słoneczne, a tu jak widzimy taki właśnie zwężający się ku czubkowi, to zapewnia właśnie bardzo dobre doświetlenie każdej partii korony. Bo jeżeli tu by było zbyt dużo gałęzi, to właśnie one mogłyby trochę przycieniować ten środek, a dół już w ogóle zacieniować. Wówczas te, te gałęzie by były ogołocone i owocowanie by się przeniosło na górę. No właśnie nie o to chodzi, żeby gdzieś z dużych drabin rwać czubki, tylko ładnie z ziemi tu sobie wszystko obrywać i żeby na całym drzewie było ładne zapąkowanie i wszędzie były owoce. I ta metoda, myślę, jest bardzo łatwa w prowadzeniu, bo w późniejszym okresie, jak już sobie wyprowadzimy takie drzewko jak tu, to jedyne co robimy, to tniemy te gałęzie, które wyrastają w środek drzewa, które się krzyżują, są chore i naturalnie odmładzamy to drzewko, czyli wycinamy te gałęzie, które osiągnęły grubość połowę i więcej średnicy przewodnika i właśnie tak je przycinamy, żeby wyrastały tu nowe pędy i naturalnie sobie ładnie odmładzamy, ciągle mamy nowe pędy, a na tych młodych pędach, takich dwu-, trzyletnich, zawsze jest najładniejszy owoc. Czym starsza gałąź, tym gorszy, gorsza jakość owoców. Więc to jest bardzo według mnie prosta metoda w prowadzeniu i dająca dobre rezultaty, bo mamy praktycznie na całym drzewie taką samą jakość owoców. Tu owoce równomiernie wszędzie dojrzewają, bo wszędzie równomiernie światło dochodzi. I krok po kroku pokażę, jak to zrobić od młodego drzewka, takiego kupionego w szkółce. I tu w takiej innej formie, nie w sadzie, tylko taką bardziej wersję graficzną na komputerze. Najczęściej drzewka, które kupujemy, wyglądają tak jak tu na tym rysunku. Pierwszy przykład to jest okulant, drugi drzewko z koronką. Tu mamy trzeci typ. Tu jakoś nierównomiernie te gałęzie rosną, tu jedna może być usnięta, dwie pionowo w górę. Starałem najlepiej, żeby było takie drzewko jak tutaj pokazane, czyli z jednoroczną koronką, ładnie rozgałęzione gałęzie. Tylko że tu należy pamiętać o tym, że podczas wykopywania tych drzewek ze szkółki część korzeni zawsze w tej szkółce zostanie, tak jak nam wykopią to mniej więcej tak, a część zostanie tutaj. Więc tą górę mamy tak jak była w szkółce, a dół mamy trochę okrojony, więc żeby wyrównać tutaj te dysproporcje, Ja trochę tu przycinam te końcówki pędów i wtedy to drzewko lepiej ruszy, bo tak jakbyśmy tu nie przycięli, to to tak jak z jazdą samochodem, to jest, by musiał wystartować z dwójki, a tak jak przytnę, to tak jakbym wystartował z jedynki, z pierwszego biegu samochodem. Jeżeli mamy takie drzewko jak tutaj, czyli gdzieś usuniętą gałąź, to wiadomo, usuwamy. Tutaj są dwa takie prosto idące pędy w górę i one są niepotrzebne w tej metodzie nawrzeciono, przycinam je, tak jak tu. I takie drzewko wtedy wygląda mniej więcej jak okulant, czyli tak jak tu. I pierwsze co robię, przycinam na wysokości gdzieś około metra do metra pod skosem. Nie poziomo, tylko pod lekkim skosem, tak wtedy ładnie się to goi. I kolejną rzeczą, którą robię, również ją należy zrobić przy, w przypadku tego drzewka, to do wysokości pół metra usuwamy wszystkie te pączki tutaj, bo jeżeli tego nie zrobimy, to na wiosnę nam tutaj y, mogą wyrastać y, pędy nowe, a niepotrzebnie one tu rosną, bo one i tak będą usunięte, są zbyt blisko ziemi, tu te gałęzie będą opadały na ziemię, więc szkoda energii drzewka na coś, co i tak jest niepotrzebne. I kolejną rzeczą, którą robię, to tak, zostawiam dwa pączki do góry, te tutaj poniżej uszczypuję, tu zostawiam z sześć pączków, pięć, sześć, siedem, no zależy jak wygląda drzewko. Jeżeli wykonam taki zabieg, to w pierwszym roku po posadzeniu tego drzewka tu wyrosną nam dwa pędy prosto w górę, a z tych powinny poziomo nam ładnie wyrosnąć gałązki tutaj. I na jesieni czy tam latem, jak będziemy obcinać drzewa, to tu już mamy bardzo ładnie wyprowadzone drzewko, tak jak tutaj. Jest ładna koronka, tylko tu mamy dwa pędy. Te dwa pędy zostawiamy po to, że gdyby wiatr lub jakiś ptak nam ułamał jedną z gałęzi, to mielibyśmy już problem, gdyby była tylko jeden pęd. A tak mamy jeden zapasowy. Jak go usuniemy, to mamy, tu to wcześniej ucięliśmy. Mamy ładnie wyprowadzony przewodnik, przedłużenie drzewka. No, patrzymy tutaj, który wybrać. Ten, jeżeli będzie jakiś krzywy, garbaty, jakiś chorowity czy uszkodzony, no czasami się tak zdarza, usuwamy go. Staramy się wybrać trochę ten słabiej rosnący, tak żeby energia tutaj szła drzewka na te gałęzie boczne. Jeżeli tu będzie silny przewodnik, to to drzewo będzie mocno biło górę cały czas, tu wszystko będzie się górą rozwijało, a tu trochę ten dół będzie bardziej osłabiony. A tu chodzi, żeby ten dół tu bardziej się rozwijał niż ta góra. I za chwilę pokażę, jak to wygląda w drugim roku po posadzeniu.
Tak wygląda nasze drzewko w drugim roku po posadzeniu. Tutaj dorysowałem pączki kwiatowe i tu na wiosnę też usuwamy te pączki poniżej tych dwóch górnych, czyli zostawiamy tylko te dwa do góry pąki. Te niżej trochę uszczypujemy, zostawiamy tu z pięć, sześć, osiem, no zależy od drzewka, pączków i tu zazwyczaj te gałęzie ładnie nam wyrastają, może zrobię innym kolorem, ładnie nam wyrastają pod kątem prostym. I tu powinny nam wyrosnąć dwa przewodniki, przedłużenie, dwa, dwie, dwa pędy, które będą, jeden z nich będzie przedłużeniem przewodnika. Tu nam powinny wyrastać kolejne gałązki. Tu może jedna nam tak w dół wyrosnąć, tu może jedna nam tak wyrosnąć, tu jedna tak, tak i tak. I tu co po drugim roku, po drugim sezonie wzrostu z takim drzewkiem robimy, co to wycinamy? Oczywiście tą gałąź, która idzie niepotrzebnie w dół, bo tu ona jest nam niepotrzebna. Ta, która wchodzi w środek drzewa, gałęzie powinny wychodzić zawsze na zewnątrz, w tej metodzie nie do środka. I tu usuwamy jeden z przewodników, wybieramy ten bardziej prosty. Powinno się ten słabszy zostawić, tak żeby tu to drzewo nie biło za mocno w górę. Tu nie ma znaczenia, są mniej więcej, przeważnie są równe, więc tu usuwamy jeden z tych. I takie drzewo po przycięciu będzie wyglądało mniej więcej tak po drugim roku. To jest tu nam niepotrzebne i to będzie usunięte. Tu wiadomo, w trzecim roku będzie podobnie, to może zaznaczę. W trzecim roku będzie podobnie. Tu nam y, znowu y, wyrosną dwa przewodniki. Tu kilka nam odbije ładnie tą gałęzi. Tu nam wybiją kolejne. Ale może się zdarzyć, że tu ta gałąź, tak nam się wydawało, że rosła yy, poziomo, ale trochę tak pod górę, ona trochę zacznie nabierać na sile. Tu się to drzewo zgrubie zbyt mocno. Tu nam wyrosną kolejne gałązki. I w, po trzecim roku w tak, w takim, przy takim drzewku, wiadomo, usuwamy jeden z przewodników, przykładowo ten. Te wszystkie, co wchodzą w środek, tu już nie narysowałem taki, ale to już wiadomo, o co chodzi. I tu widzimy, że ta gałąź już się zaczyna nam robić zbyt gruba. Ona tu się może, tu się ona może dosyć mocno pogrubić. Tutaj.
Tutaj też pogrubi się ona, zacznie nam na przykład konkurować z przewodnikiem, który będzie zbyt gruba, no to tą gałąź też możemy usunąć wówczas, tak żeby tu nam nie było czasem dwóch przewodników, bo za-, zrobi się taki miszmasz na takim drzewku. Czyli gdzieś tu usuniemy tą gałąź, tu w tym miejscu, powiedzmy tu ją usunęliśmy, bo już się zrobiła zbyt gruba, mogłaby w przyszłości trochę namieszać nam tu. I tak, takie drzewko wygląda po trzecim sezonie. No i w kolejnych latach na przykład, jeżeli tu już na przykład osiągniemy wymaganą przez nas wysokość, to już każdy decyduje na jakie wysokie chce mieć drzewko. To tylko przycinamy górę, bo tu wiadomo też będą w kolejnych latach wyrastały gałązki, ale już nie będą takie mocne jak wcześniej, bo tu więcej energii pójdzie w-, tutaj na ten dół. To będziemy przycinać, możemy, możemy przyciąć to drzewko tutaj wtedy, może innym kolorem zaznaczę. Tutaj przytniemy, tu będzie nasz przewodnik na, nam rósł, żeby już na wysokości nie szło. I wiadomo, w każdym roku te, które będą wchodziły w środek, będziemy usuwać i z czasem te, które będą zbyt grube, tak żeby stopniowo odmładzać drzewko, bo jeżeli tu usunęliśmy tą grubą, no to tu w tym miejscu wybije nam ładnie gdzieś tam pewnie z dwa pędy jakieś cienkie. I tak w naturalny sposób będziemy odmładzać drzewka gdzieś w czwartym roku na przykład usuniemy tutaj tą gałąź, tą gałąź, a w miejsce, a w ich miejsce, a w ich miejsce wyrosną kolejne gdzieś młode gałązki. Tutaj no, kolejne dwie i w naturalny sposób drzewko będzie się odmładzało. I myślę, że to jest najbardziej prosta i skuteczna metoda na prowadzenie czereśni. Będą nam ładnie owocowały drzewka, bo tu wszędzie ładnie słońce będzie docierało z każdej strony. Młode gałęzie, czyli ładny owoc. No i ja tak prowadzę drzewka i to by było chyba na tyle na dzisiaj. Pozdrawiam.